Witam Państwa serdecznie. Na wstępie chciałbym podziękować Państwu za obdarzenie mojej skromnej osoby olbrzymim zaufaniem. Uzyskany przeze mnie wynik siedmiu tysięcy dwustu dwunastu głosów to blisko czterdziestoprocentowe poparcie z Państwa strony. Dzięki Państwu uzyskałem nad swoim kontrkandydatem przewagę blisko dwóch i pół tysiąca głosów, czyli aż piętnastu procent. Chciałbym bardzo gorąco poprosić Państwa o wzięcie udziału w drugiej turze wyborów prezydenckich w dniu trzydziestego listopada dwa tysiące czternastego roku i oddanie na mnie Państwa głosu.
Przyszłość i rozwój to komitet, który zmieni to miasto. Nasz program opieramy na trzech podstawowych filarach: inwestycjach, przedsiębiorczości oraz naprawie finansów miasta. My wiemy, jak przyciągać inwestorów. Przed nami nowa perspektywa unijna i nadchodząca kadencja będzie kadencją dużych inwestycji. Chcemy nie tylko przyciągać do miasta nowych inwestorów, chcemy też zachęcać do inwestycji i większej aktywności lokalnych przedsiębiorców. I wreszcie chcemy oddłużyć miasto. Nie może być tak, że pensje wypłacane są w transzach, a pracownicy przez lata nie dostają podwyżek, mówił Krönig.
Wspólnie z grupą lokalnych liderów podjęliśmy decyzję o tym, aby w Skarżysku-Kamiennej utworzyć ruch społeczny, który przed wyborami samorządowymi miał przekształcić się i przekształcił się w Komitet Wyborczy Wyborców Przyszłość i Rozwój. Dzisiaj, proszę Państwa, jesteśmy najpoważniejszą siłą polityczną w naszym mieście i idziemy do wyborów po to, by je wygrać. Podczas całej kampanii próbowałem pokazać Państwu, że liczą się zarówno słowa, jak i czyny. Nie mówiłem tylko, że gdy zostanę prezydentem, sprowadzę inwestorów. Udowodniłem już w trakcie kampanii, że potrafię to zrobić. Na kilku konferencjach prasowych przedstawiłem prezesów firm wykazujących chęć zainwestowania w naszym mieście.
We have no any issue anymore on not to invest. Yes, we're gonna invest.
Decyzja o inwestowaniu w Polsce już zapadła.
And the pilot project has an investment of uh, five million euro and uh, should provide uh, in the start phase about uh, fifty people.
W pierwszej fazie inwestycji na realizację przeznaczonych zostanie pięć milionów euro, co umożliwi zatrudnienie pięćdziesięciu pracowników.
Thank you very much. I have an information for you because uh, um, I can assure that I do all my best to give you the best business offer we can.
Dziękuję za tę informację. Zapewniam, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, by przedstawić Wam najlepszą biznesową ofertę.
And uh, I will ask interpellation on Monday uh, to local authorities, to uh, our office here in Skarżysko-Kamienna, and uh, we will uh, send you an answer uh, with business offer, with our business offer, business offer of our town in uh, seven days, okay?
W poniedziałek przedstawię tą ofertę naszym lokalnym władzom. Odpowiedź z naszą ofertą biznesową prześlemy w przeciągu siedmiu dni. Konrad Krönig, żegnając gości z zagranicy, przedstawił im anglojęzyczny folder reklamujący nasz region i jego potencjał inwestycyjny. Na mapie województwa umiejscowiono Ostrowiec Świętokrzyski, Starachowice. Skarżysko na mapie się nie znalazło. To nie najlepiej świadczy o promocji naszej gminy, twierdzi Krönig. W konferencji uczestniczyło dwóch inwestorów, Wojciech i Dariusz Korona. Reprezentowali oni firmę Virtuale kropka p l z branży internetowej, która swoje działania koncentruje na dwóch obszarach. Działa w formie agencji marketingowej i supermarkecie usług internetowych. Firma już zatrudnia kilkudziesięciu pracowników, a w drugim obszarze chce poszerzać swoją działalność I chce właśnie w Skarżysku utworzyć filię swojej firmy, tym samym tworząc miejsca pracy dla mieszkańców Skarżyska. Inwestorzy najpierw byli zainteresowani lokalizacją swojej firmy w Radomiu. Jak sami stwierdzili, Krönig przekonał ich do Skarżyska.
Wielokrotnie w naszym komitecie akcentowaliśmy, że wspólnie uznaliśmy, że takie najważniejsze wartości w naszym mieście to są inwestycje i praca, prawda? I to hasło inwestycje i praca rzeczywiście wiedzie nasz e, komitet e, do boju e, i no, zdecydowaliśmy się, żeby w naszej kampanii wyborczej nie obiecywać, ale pokazywać możliwości, które są i realnie działać. E, I dzisiaj e, chciałbym e, przedstawić e, drugą firmę, która potencjalnie jest zainteresowana e, zainwestowaniem w naszym mieście i utworzeniem tutaj e, nawet do trzydziestu miejsc pracy.
Działamy w branży internetowej, czternaście lat już na rynku, obecnie zatrudniamy ponad czterdziestu pracowników, siedzibę mamy w Kielcach, ale klientów w całej Polsce, także jesteśmy firmą ogólnopolską.
Bardzo ważne jest dla mnie poparcie marszałka Adama Jarubasa. Jak Państwo wiedzą, osiągnął on olbrzymi sukces w wyborach do sejmiku. Mógłby w zasadzie rządzić samodzielnie w naszym województwie. Głęboko wierzę w to, że nasze dobre relacje, wiedza moja i moich współpracowników w zakresie pozyskiwania środków unijnych spowoduje, iż nasze miasto skorzysta z dużego unijnego wsparcia, dzięki czemu w najbliższej kadencji w Skarżysku-Kamiennej zostanie zrealizowanych wiele tak potrzebnych naszemu miastu inwestycji.
Te wybory samorządowe to wybory, w których zdecydujemy o tym, jaka będzie jakość tej polityki, jaka będzie jakość zarządzania lokalnego. Zdecydowaliście się na formułę Komitetu Obywatelskiego. Przyszłość i rozwój, inwestycje i praca to są dzisiaj wartości, których najbardziej potrzebuje województwo świętokrzyskie i potrzebuje Skarżysko. Skarżysko, które w moim odczuciu do tej pory było trochę postrzegane jako miasto, powiat niewykorzystanych szans. Wiem, że jest, wy jesteście w stanie zrobić to wszystko, aby tak nie było. Trzymam kciuki, uda się do powiatu. Polskie Stronnictwo Ludowe stara się otwierać, stara się pokazywać, że ludowy może oznaczać też właśnie obywatelski, powszechny. Także cieszę się, że dzisiaj jesteśmy razem. My Państwa popieramy. Formuła Komitetu Obywatelskiego moim zdaniem jest najlepszą odpowiedzią na wyzwania, przed jakimi dzisiaj stoi Skarżysko i ten powiat. Natomiast bardzo ważna jest współpraca. Nie da się programować rozwoju miasta, rozwoju gmin bez dobrej współpracy pomiędzy miastem, powiatem a województwem. Zwłaszcza województwem, które w swoich kompetencjach ma bardzo wiele przywilejów, chociażby wskażę na rozdział środków unijnych. Ta kadencja, myślę, nie była kadencją optymalną dla tego miasta i nie widzę w tym winy marszałka.
Trzeba składać dobre wnioski, trzeba szukać tych przestrzeni, gdzie można zadedykować dobre projekty po to, aby były inwestycje i była praca.
Na zakończenie chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy mnie wspierali, członkom Komitetu Przyszłość i Rozwój, moim najbliższym współpracownikom, ale przede wszystkim mieszkańcom Skarżyska, którzy obdarzyli mnie swoim zaufaniem. Jeszcze raz apeluję o to, by w dniu trzydziestego listopada dwa tysiące czternastego roku wzięli Państwo udział w drugiej turze wyborów prezydenckich. Bardzo głęboko wierzę w to, że dzięki Państwa poparciu wspólnie zmienimy Skarżysko.